Cześć, mam na imię Lila, mam 10 lat i swoje urodziny świętowałam w sali zabaw Xtreme KiDS. Było mega! Najpierw wszyscy śpiewali mi 100 lat w pięknej salce, którą sama wybrałam. Czułam się jak gwiazda. Zjedliśmy tort, a potem zaczęła się prawdziwa zabawa. Ruszyliśmy na ogromny tor przeszkód. Było skakanie, wspinanie się i tunele! Potem były zjeżdżalnie, było ich kilka i każda inna. No i trampolina, kto uwielbia skakać, ten wie, jakie to jest ekstra. Na tej siłowni czułam się jak super bohaterka. A dodatkowo każdemu z nas zrobiono brokatowy tatuaż, który super wyglądał i długo się trzymał. Na koniec dostaliśmy fajne zdjęcie na pamiątkę. Do tego ja i moi goście otrzymaliśmy vouchery do sali zabaw. Dzięki temu będziemy mogli tu wrócić jeszcze raz. Polecam każdemu takie urodziny, bo w Xtreme KiDS naprawdę nie da się nudzić. To był najlepszy wybór. Zero nudy i 100% frajdy.